Choroby towarzyszyły nam od zawsze, więc to jest nic nadzwyczajnego, że człowiek choruje. I często spotykam się ze stwierdzeniami, że chorowanie jest złe i niepotrzebne. I właśnie pandemia, zauważyłam, że pokazała, jak bardzo człowiek boi się chorować. Ja nazywam się Iwona Sokołowska. Jestem dietetykiem, trenerem personalnym oraz instruktorem fitness. Prowadzę również bloga www.projekteatme.pl, na którym znajdziesz mnóstwo ciekawych artykułów nie tylko o diecie, nie tylko o odchudzaniu, ale również o fitoterapii oraz na przykład odżywianiu dzieci. Od niedawna jestem również także fitoterapeutą i zielarką z dyplomem. A prywatnie rzuciłam wszystko i wyjechałam w Bieszczady i to jest prawda. Oraz jestem mamą bardzo energicznej i radosnej trzylatki. A dzisiaj chcę porozmawiać bardzo krótko o tym, dlaczego chorujemy. Zapraszam na podcast. Może zacznę od początku i od najprostszej rzeczy, takiej przypominającej. Czym jest dieta? Dieta to jest nie tylko to, co wkładasz na talerz i jesz, ale dieta to jest twój styl życia, twój styl odżywiania i holistyczne podejście do twojego ciała. To wszystko w dzisiejszych czasach nazywamy dietą. Nie wiem, czy kiedykolwiek zastanawiało Cię to, co może szkodzić Twojemu ciału i tym samym burzyć barierę odporności. Zgodzisz się ze mną, że nigdy wcześniej nie mieliśmy takiej wiedzy na temat zdrowia, pożywienia, witamin czy kaloryczności, ale jednocześnie nigdy, przenigdy nie doświadczyliśmy tylu chorób przewlekłych, tylu chorób autoagresywnych, alergii czy epidemii otyłości, która szaleje wraz z szalejącą pandemią. To jest totalny paradoks, prawda? I tak naprawdę bardzo często człowiek jest niedożywiony w dzisiejszych czasach. Dlatego bardzo ważne jest to, jakie pokarmy powinno się spożywać, że te pokarmy powinny być odżywcze, biodostępne, naturalne i nieprzetworzone. Ale nie tylko pokarm sprawia, że ta bariera odporności zostaje zburzona. Czynników jest naprawdę wiele. Skupię się tutaj na kilku, bo jak wcześniej powiedziałam, ten podcast będzie krótko, zwięźle i na temat. Jedząc źle oraz żyjąc źle, doprowadzasz organizm do choroby.
I doprowadzając ten organizm do stanu zapalnego, przewlekłego, to nie staje się z dnia na dzień. To pracujesz długie lata na to, aby w pewnym momencie ta bariera immunologiczna pękła. Dlatego układ odpornościowy w pewnym momencie polega na tym polu bitwy. I mówię to teraz o chorobach przewlekłych, o stanie zapalnym przewlekłym, o budowaniu tego stanu zapalnego przez wiele, wiele lat. Natomiast wszelkiego rodzaju infekcje budują układ immunologiczny, który walczy z bakteriami lub wirusami patogennymi i uczy się, jak reagować na taki rodzaj choroby, wytwarzając przeciwciała. I niestety bardzo często przeszkadzamy organizmowi we wzdrowieniu, tak? Zażywając różnego rodzaju parafarmaceutyki i leczymy objawy, a nie przyczynę choroby. I tak na przykład katar, kaszel, ból głowy czy alergia, astma może mieć zupełnie, zupełnie inne podłoże. Dlatego warto zwracać na to uwagę. I bardzo często spotykam się w swojej praktyce z tym, że mamy obwiniają siebie za to, że ich dzieci chorują. Ale to jest naturalne, bo ja mówię tutaj w tym momencie o infekcjach typu zapalenie gardła, nieżyt górnych dróg oddechowych, czyli katar, lekki kaszel. To jest naturalne, jeżeli powiedzmy raz w miesiącu się jakiś katar tygodniowy pojawi. Dziecko uczy się poskramiać te patogeny, które krążą wokół niego, wokół organizmu. Mamy super organizmy i te organizmy potrafią sobie naprawdę świetnie poradzić z wszelkiego rodzaju patogenami i nieraz naprawdę nie warto przeszkadzać, tylko pomóc, żeby to szybciej poszło. Takim ważnym czynnikiem, który również warunkuje nasze zdrowie i o którym chyba zapominamy bardzo często, jest zanieczyszczone powietrze. I nie od dziś wiadomo, że powietrze staje się coraz bardziej zanieczyszczone. I poprzez wydzielanie do atmosfery szkodliwych substancji, które jako dym są uwalniane przez kominy, przez spaliny samochodów, właśnie do atmosfery. I wśród tych substancji znajdują się na przykład m.in. dioksyny, metale ciężkie, które niesamowicie obciążają organizm, rtęć, amoniak, ołów, czy tlenki siarki, czy tlenki azotu, węgla, wapnia i chloru. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że to ludzie tworzą taki świat, w którym w tym momencie my, ludzie, żyjemy. I to jest właśnie najniebezpieczniejsze i najtragiczniejsze, że sami tworzymy świat, w którym żyjemy. Kolejną rzeczą, która bardzo wpływa na budowanie odporności, jest hałas i natężenie dźwięków, ponieważ dźwięki o dużym natężeniu mogą powodować stopniową utratę słuchu, ale także doprowadzają organizm do stresu oksydacyjnego, który podnosi hormony stresu, podnosi ciśnienie krwi, powoduje zaburzenia mózgu czy złe samopoczucie. Dlatego bardzo ważne jest to, W jakim otoczeniu się znajdujemy i jakie dźwięki też do siebie dopuszczamy. Myślę, że słuchanie bardzo głośnej muzyki na pewno nie wpływa pozytywnie na zdrowie Twoje, Twoich bliskich i ogólnie na zdrowie człowieka. No i oczywiście będę tutaj nawiązywać bardzo często do jedzenia, w końcu jestem dietetykiem, ponieważ niezdrowe jedzenie, bardzo mocno przetworzone pożywienie sprawia, że jest się mniej odpornym. Jest w nim bardzo dużo, w tym pożywieniu jest bardzo dużo szkodliwych substancji dla zdrowia. Duża ilość cukru, soli czy substancji konserwujących powoduje właśnie osłabienie tego układu odpornościowego i może doprowadzić do wielu chorób, w tym nadwagi, otyłości, cukrzycy czy chorób metabolicznych. I mój wielki, wielki mędrzec, ukochany Hipokrates, już 2,5 tysiąca w sumie lat przed naszą erą, mądrze gadał. I gadał, że wielkim błędem naszego czasu jest to, że lekarze oddzielają duszę od ciała. Niczego nie należy pozostawiać przypadkowi. Niczego nie omijać. Należy uwzględniać sprzeczne informacje. Tak naprawdę nie spieszyć się z wyciąganiem wniosków. I tak właśnie gadał Hipokrates. I to jest coś cudownego. Facet, który żył 2,5 tysiąca lat przed naszą erą, gadał takie rzeczy, których wielu lekarzy w dniu dzisiejszym nie ogarnia i leczy tylko i wyłącznie objawy, a nie szuka przyczyn. Dlatego lekarze właśnie w przeważających tych przypadkach leczą te objawy. A dlaczego nie emocje? Dlaczego nie uczucia? Ponieważ nastawienie do życia, myśli oraz uczucia mają ogromne znaczenie w wychodzeniu z choroby. Ja wiem to bardzo dobrze w dniu dzisiejszym i szkoda, że nie wiedziałam tego 15 lat temu. Natomiast dzisiaj to wiem i będę o tym mówić, aż w końcu wszyscy to zrozumieją. Co zatem takiego się dzieje, że chorujemy? Dlaczego tak się dzieje, że jedni chorują latami na choroby przewlekłe, a inni te choroby, które też przewlekłe mają, na przykład ustępują po jakimś czasie? Na to nie tylko wpływa farmakoterapia, nie tylko wpływa niezdrowe jedzenie i nie tylko wpływa zanieczyszczone powietrze, o którym mówiłam. Na to również wpływa to, w jaki sposób myślimy, ponieważ nie dbamy o swoją głowę, nie dbamy o swoje myśli, zaniedbujemy swoje emocje, nie umiemy redukować stresu, niepotrzebnych napięć, nie rozwiązujemy konfliktów i często całe życie te konflikty ciągną się za nami, te traumatyczne przeżycia, które powodują właśnie konflikt wewnętrzny w mózgu, ciągły stres, poddenerwowanie, brak snu, ale tak naprawdę wszystko się właśnie w tej głowie zaczyna. I uważam, że każda choroba ma początek w mózgu. Dlatego warto zadbać o swoje otoczenie, o to, jakimi myślami dysponujemy, w jaki sposób swoje emocje wyrażamy. To jest naprawdę bardzo istotne i zachęcam Ciebie, aby się pochylić nad tym i zwrócić uwagę na to, ponieważ nawet najlepsze leki mogą nie pomóc, jeżeli Twoja głowa nie będzie spokojna i nie będzie wierzyła w to, że jest się w stanie wyjść z choroby, nawet ze zwykłego kataru. Kolejną rzeczą, którą bagatelizujemy albo nawet nieświadomie zmieniamy, to temperatura otoczenia. Zaczęliśmy być ciepłolubni. Zimno człowiekowi tak naprawdę zaczęło przeszkadzać. Zimą ubieramy się mega ciepło, nie chodzimy boso. Ludzie przestali chodzić nawet po domach boso. Często słyszę od moich rodziców: Boże, jak ty możesz chodzić na boso w takim zimnym pomieszczeniu? Załóż kapcie, bo się przeziębisz. A ja od zawsze chodziłam na boso, będę chodzić na boso. Moja córka też chodzi na boso. No chyba że jest mega, mega zimno, to wtedy jej każę założyć skarpetki. Ale praktycznie wcale nie chodzimy w kapciach. I nie zmuszam jej do tego. Mamy ogrzewane podłogi, ludzie zimą w domach mają po 25 stopni i nawet w nocy tyle mają. Ja mam około 16 stopni w nocy. Jest mi dobrze spać. Wolę się przegrzać dodatkowym kocem niż przegrzać i budzić się w nocy. Dlatego temperatura otoczenia jest bardzo, bardzo istotna. Dlaczego? Dlatego, że w niskiej temperaturze lepiej się śpi. W niskiej temperaturze i w temperaturach ujemnych giną bakterie patogenne, wirusy nawet patogenne niektóre, czy roztocza wszelkiego rodzaju. Dlatego warto trzepać pościel każdego dnia, zwłaszcza zimą, jak jest mróz. To jest super sprawa. Ogólnie powinno się trzepać i wietrzyć pościel każdego dnia po spaniu. A co za tym idzie? Sen. Bo my nie dbamy w ogóle o sen. Mamy w dupie to, za przeproszeniem, jak śpimy. 2-3 godziny nieraz. Byleby deadline był zrobiony, byleby serial był obejrzany. No to jeszcze jak ktoś czyta książki, to jeszcze jestem w stanie uwierzyć w to, że rzeczywiście musi zarwać noc. Mnie się też tak zdarza, jak mnie książka wciągnie, to potrafię do pierwszej, drugiej w nocy czytać książkę i z żalem odkładam ją na bok, idę spać. Natomiast sen powinien być podwaliną zdrowia. Żeby zadbać o zdrowie, powinno się wyregulować sen. I my mamy to genetycznie uwarunkowane. Ile każdy z nas jest w stanie spać. I nie oszukamy tego. Tego po prostu nie da się oszukać. Taki mamy chronotyp, zegar nasz biologiczny, który jest uwarunkowany. I zazwyczaj to jest około 6-8 godzin. No ja ostatnio nawet 10 sypiam i jest mi z tym bardzo dobrze. Ale podczas snu zachodzą różne procesy naprawcze w organizmie na poziomie właśnie komórek. Jeśli twoje ciało śpi w nocy, to włącza się taka sprzątaczka, która sprząta, która naprawia komórki i na przykład fajnie to się łączy z postem przerywanym, kiedy ostatni posiłek zjadasz naprawdę koło godziny 17-18, idziesz spać o 21 czy 22, wtedy ten post właśnie włącza autofagię i to świetnie koreluje właśnie z tym snem, bo i lepiej śpisz, zdrowiejesz naturalnie. Polecam wszystkim nie najadać się na noc. No i oczywiście ogromne, ogromne znaczenie ma dieta na to, czy jesteśmy zdrowymi ludźmi, czy chorujemy. Produkty w naszej diecie powinny być naturalne, a nie tylko i wyłącznie z fabryki pochodzące. Produkty powinny być prawdziwe, a nie dmuchane, jak na przykład jakieś kuleczki na mleko, czy jakieś, jak to się mówi, te ryżowe ciastka. Preparowany taki ryż, o właśnie, o to miałam na myśli. To wszystko jest plastikowe, to wszystko nie jest prawdziwe. Produkty powinny być sezonowe, więc powinniśmy starać się jeść to, co nam daje natura w danej porze roku. To by było najlepiej i zminimalizować produkty, które nie są sezonowe. No i oczywiście produkty powinny być odżywcze, czyli one nie powinny zawierać tylko i wyłącznie mało kalorii, bo nie kaloriami człowiek żyje, ale powinny być mega odżywcze i ta gęstość odżywcza produktów powinna być naprawdę wysoka, więc lepiej się skupić na odżywczości, na makro, mikroskładnikach, bardziej na to uważać niż tylko i wyłącznie liczyć kalorie, bo ja naprawdę w wielu przypadkach swoich pacjentów dietetycznych wyciągałam z niedożywienia i było bardzo trudno to zrobić, natomiast kiedy te osoby wychodziły z tego niedożywienia komórkowego, bo ja mówię na poziomie komórkowym, to nagle rozumieli, dlaczego im włosy zaczęły wypadać, dlaczego byli ciągle ospali, dlaczego łamały się paznokcie, dlaczego skóra była szara, dlaczego nie mogli się dobrze wypróżniać i dlaczego ciągle łapali infekcje, mimo to, że byli wciąż na diecie. Dlatego zachęcam Ciebie do tego, aby się pochylić i zastanowić nad tym, jak ta Twoja dieta wygląda. Czy poświęcasz odpowiednią ilość snu na to, aby być zdrowym? Czy wkładasz do brzucha odpowiednie produkty i nie traktujesz swojego ciała jak śmietnik? Czy rzeczywiście starasz się oczyszczać swoje powietrze? Jeżeli mieszkasz w mieście i nie masz możliwości wychodzenia do lasu, do czystego lasu, to w jaki sposób robisz to, żeby twoje otoczenie było czyste? Czy używasz jonizatorów powietrza? Czy masz rośliny w domu, które oczyszczają powietrze, jak na przykład skrzydłokwiat? W jaki sposób radzisz sobie ze stresem? Zastanów się nad tym. Zastanów się również nad tym, jakie myśli do siebie dopuszczasz, ponieważ jest to bardzo ważne. Mam nadzieję, że te kilkanaście minut otworzyło Ci trochę głowę do tego, aby zrozumieć troszkę istotę, taką holistyczną istotę tego, dlaczego chorujemy i warto brać pod uwagę to. Kiedy masz katar, warto się zastanowić, co mogło być powodem, że masz katar, bo nie zawsze jest to, że ktoś Cię zaraził. To może być akurat Mały problem z nieprzespanymi nocami, co za tym idzie spadek odporności, mała odporność, więc warto zwrócić uwagę na lepszą jakość snu. Tutaj naprawdę trzeba porozkładać trochę czynniki pierwsze. Jeżeli masz ochotę skupić się nad tym i rozłożyć swoje życie, swoją dietę na czynniki pierwsze, aby ją później już złożyć w zdrową dietę, zapraszam Cię serdecznie na konsultację ze mną. Możesz umówić się na jedną konsultację, możesz umówić się na kilka konsultacji. To już jest tylko i wyłącznie zależne od Ciebie. Link znajdziesz w opisie. A ja bardzo Ci dziękuję za to, że przesłuchałaś i przesłuchałeś ten podcast do końca. Życzę Ci udanego dnia bądź wieczoru. Mam nadzieję, że nie słuchasz tego w nocy, tylko śpisz. I my słyszymy się już niebawem. Cześć!